Witam Was serdecznie w imieniu Biura Nieruchomości Rożek, Wasz agent Iwona Rożek i zapraszam do miejscowości Wyry, ulica Spokojna. Tu posiadam dom o powierzchni 150 m2 na nowo powstałym osiedlu. Dom został wybudowany w 2019 roku. Zostały zamontowane okna aluminiowe. Spacerując po salonie możemy przejść do sypialni. Z sypialni bezpośrednie wyjście na taras. Podążając schodami do góry, przechodząc koło okna, z którego można wyjść na taras, idąc dalej, łazienka. Wychodząc z łazienki, mamy pomieszczenie gospodarcze, jeden pokój, drugi pokój, trzeci pokój. Jeżeli ten dom spodobał Ci się, to zapraszam do kontaktu. Do kontaktu z Biurem Nieruchomości Rożek, Mikołów, Okrzei 17, telefon 531 09 92 12. Iwona Rożek. Pozdrawiam.